Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Żydzi szemrali przeciwko Mojżeszowi na pustyni. Pan Bóg zesłał węże o jadzie palącym i poumierali. Niemal wszyscy. Grzech sprowadza śmierć. Konsekwencją szemrania przeciwko przywódcom duchowym, także przeciw księżom, jest upadek ludu, który prowadzą. Warto się nad tym zastanowić, ile razy obmawiałem księdza, ile razy przeciwko księdzu nastawiałem drugą osobę, czy przeciwko nawet księdzu biskupowi. Czy my jesteśmy w jedności z Bogiem, w jedności z Kościołem i przyjmujemy Boże błogosławieństwo, życie, czy też wybieramy przekleństwo i śmierć? To takie proste, a takie trudne. Jesteśmy w miejscu cudu eucharystycznego w Sokółce. Sam Chrystus poprzez cuda potwierdza wybranie pewnych osób do szczególnej posługi, do kapłaństwa. Módlmy się o to, żeby w Polsce nie brakowało księży, bo zaczyna się to dziać. Módlmy się o to, żeby ci, którzy zostali powołani, spotkali się z posłuchem wśród ludu, który przyjmie Boże błogosławieństwo, tak, że zrodzi nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.